Cześć kochani, z tej strony Mana. Dobrze, że jesteś. Zrobimy czytanie. Zobaczymy, co dzisiaj ciekawego w naszym codziennym tarocie. Co z naszymi codziennymi energiami. Jestem w innym miejscu, bo chciałam zmienić przestrzeń. I myślę, że z korzyścią dla nas wszystkich. And, moi drodzy, zobaczmy, co dzisiaj się dzieje. Nie, ten kanał to nie jest żart. To nie jest żart. Jak ty to robisz? Demon odwrócony pod spodem. Poszukiwanie wizji odwrócone. Przekleństwo w pozycji prawidłowej. Nie wiem, dlaczego nie chcę tego położyć na środek. Chcę to położyć w przeszłości. Położyć w przeszłości. Tak, bo to jest wyjście z tego systemu. Wyjście w ogóle z lekcji karmicznej. Okej. Wyjście z tego demona. Okej. W takim razie uspecyfikujmy go. Nie ma takiego słowa. Wyspecyfikujmy, jeżeli to będzie chciało przejść. Związki. Wystarczająco dobry, odwrócone. Jesteś dobry i doskonały, będąc takim, jakim jesteś teraz. Jakieś braki. Nauczanie na temat... Wczoraj mówiłam o tym? Nie, w niedzielę. Czytanie na niedzielę mówiłam o tym. Mówiłam o tym, że dziesięć pentakli, że była jakaś energia, którą wydawało ci się, że nie masz, że, że nie, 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 że nie, był, nie byliście świadomi tego, że jesteś w energii jakiegoś nieświadomego braku i poprzez pokazanie ci, że tak naprawdę to masz, chciało ci być pokazane, że Czym był ten nieświadomy brak? Okej. To jest tak jakby być w energii poszukiwania czegoś, co brakuje, po to tylko, żeby zobaczyć, że nigdy ci tego nie brakowało, że zawsze to, zawsze to miałaś, zawsze to było w tobie. Okej. To jest na pewno jakaś przeszłość. Zobaczmy, co Tarot chce powiedzieć dzisiaj. Tak, to jest wyjście z jakiejś wizji. I chciałabym powiedzieć, że to jest wizja, którą dzieliliście z kimś. I całkiem możliwe, że w związku z tym, że wiecie już, jaki kierunek obrać, albo jaki jest wasz autentyczny kierunek, albo wasze drogi rozeszły się z tymi wszystkimi, na pewno, na pewno energetycznie drogi rozeszły się ze wszystkimi, z którymi e, mieliście tą wspólną wizję nieświadomą. I to, co odbieram, to to, że było tam jakieś oddziaływanie energetyczne, to znaczy, że mogliście nie wiedzieć o tym, że w jakiś sposób współdziałacie albo oddziałujecie na siebie. Ach. I co w związku z tym? W związku z tym to jest tak, jakby ten etap był potrzebny po to, żebyście zmienili perspektywę, z czym jesteście właśnie nieświadomie we współuczestnictwie, bym chciała powiedzieć. We współuczestnictwie. I okazało się, że współuczestnictwo było czymś, nie chcę powiedzieć niedojrzałym albo toksycznym, ale chcę powiedzieć w swojej bardzo okrojonej wersji autentyczności, że tak powiem, mm, ładnie. Bądź ładna.
I to jest twoja praca. Bądź ładna. To jest twoja praca i jeżeli uznasz, że to jest twoja praca, to to jest twoja praca i za to jest ci płacone. Ale w takim układzie dochodzi do tego pewne współ, pewien współudział w twojej pracy. To znaczy ktoś w jakiś sposób musi, to ty musisz w jakiś sposób komuś służyć tym, że jesteś ładna, tym, że pracujesz nad tym, żeby być ładną, powiedzmy, prawda? I to, co się okazało, to to, że pracowaliście nad czymś, nad czym nieświadomie, co nieświadomie po prostu wybraliście jako waszą pracę. Typu na przykład opieka nad kimś, typu reparenting, czyli nauczanie siebie bycia inaczej, dawanie sobie opieki takiej, jakiej nigdy nie zaznaliście jako dzieci na przykład. I nawet nie wiedzieliście o tym, że jesteście na tej linii czasu, gdzie mogliście to w ogóle potraktować jako pracę. Druga strona, że tak powiem, tego spektrum jest taka, że to, co odbieram, to mogliście dawno temu, jakieś, nie wiem, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat temu wygłosić jakiś nawet żartem statement, czyli jakieś nie osąd, ale twoją pozycję w jakiś sposób. Tego, kim jesteś w całej układance. Czyli powiedzmy, ironicznie powiedzieliście albo sarkastycznie powiedzieliście, co jest formą toksyczności. Ironia i sarkazm jest formą toksyczności, ponieważ jest pewnym zniekształceniem rzeczywistości. Jest i może być formą manipulacji. Wygłosiliście jakiś osąd na temat tego, kim jesteście w bardzo prosty, ironiczny sposób.
Ja jestem za stara na to. Pomimo tego, że nie wiem, wcale nie byłyście, nie byliście starzy. Ja jestem za stary na to. I automatycznie y, postawiliście się w sytuacji, w której nie wiedzieliście, że odpowiadacie na pytanie wszechświata, które brzmiało, co chcesz w życiu robić. I dlatego lekcja karmiczna, z której teraz wyszliście, pokazała wam, że niezależnie od tego, co wybraliście na waszą pracę, miała wam pokazać, powiedzieć, że jesteście absolutnie wystarczający na wszystko, co wydawało wam się, że nie możecie zrobić w przeszłości. I tu jest napisane pod spodem, mamy z numerem dziesięć związki. Twoje związki z innymi odzwierciedlają relację, jaką masz ze sobą. Nie do końca się z tym zgodzę. Dlaczego? Dlatego, że niekoniecznie mam taką samą relację z innymi. Inni nie są odzwierciedleniem jakiejś zasady energetycznej, którą mam w sobie, co nie oznacza, że ja nią podążam. To znaczy, że stawiam się i zawsze się stawiałam w daniu sobie wolności wyboru, w jaki sposób i czym jest dla, dla mnie dana relacja. Czyli ta przestrzeń, w której wsadziłam medytację, dlatego że zauważyłam, że jest bardzo skutecznym narzędziem do tego, żeby robić jeszcze więcej przestrzeni i dzięki temu nauczyć się tego, kim jestem. I to okazało się moją pracą, co kompletnie nie był, i to było dla mnie nieuświadomionym wyborem mojej pracy, esencją mojej pracy.
Dlaczego? Dlatego, że w pewnym momencie widzisz albo zobaczysz, że skutek, jaki przyniosła twoja praca, jest odwrotny do zamierzonego. Na pewno będę robić przedłużone czytanie do tego czytania, więc jeżeli będziecie zainteresowani, to w opisie filmu jest mój adres mailowy. Napisz do mnie i udostępnię Ci przedłużone czytanie. Przedłużone czytanie kosztuje dwadzieścia złotych. Więc skutek, który odnieśliście, nie był taki, jaki oczekiwaliście. Nie dlatego, że wasza praca się nie udała albo w jakiś sposób ponieśliście porażkę w waszej pracy, ale dlatego, że esencja i powód waszej pracy był inny. Czyli jeżeli skupiliście się na przykład na tym, jakie prof... Jeżeli na początku pracy gdzieś tam zobaczyliście wizję siebie na końcu tej drogi, którą je, która jest teraz, powiedzmy, nie wiem, dziesięć dwadzieścia lat temu, to wtedy widzieliście się w zupełnie innym miejscu niż jesteście teraz. Dlaczego? Dlatego, że nie do końca rozumieliście wtedy, co jest esencją, co jest prawdą, co jest prawdziwym powodem i autentycznym powodem waszej pracy. Najprościej mówiąc, podejmując decyzję, co będziecie robić, nie wiedzieliście tak naprawdę dlaczego.
I nawet jeżeli wtedy odpowiedzieliście sobie pyta- na pytanie, dlaczego coś robicie, i nawet jeżeli to była najgłębsza z możliwych odpowiedzi, to i tak esencja prawdy, powodu, dla którego robicie, czy wybraliście pracę, jest inna. I ta esencja została przez was osiągnięta. Dlaczego? Dlatego, że wyszliście z lekcji karmicznej. Czyli wyszliście z demona, wyszliście z cienia, czyli z ukrycia, nieświadomości, jeśli chodzi o podejmowanie waszych decyzji. I to, co zostało, to, co zostanie naświetlone, to limitacje. I limitacje zawsze opierały się na braku miłości własnej, to znaczy braku stawiania się na pierwszym miejscu, braku mm, wywierania najpierw na sobie impresji albo y, podziwu, albo uznania, zanim poszliście z tym dalej. Było to nieświadome, patrzcie na mnie, co potrafię zrobić. Niekoniecznie wiedząc, co jest sensem tej lekcji karmicznej. Więc to, co było ukrytą pracą w, ty, w tym wszystkim, to było przewidzieć. Czyli być tym jasnowidzem albo jakiegoś rodzaju duchowym odpowiednikiem mądrości, żeby wiedzieć, czy faktycznie wykonuję to, co mam robić, a nie po to, żeby Okazało się, że robię jakąś nadaremną pracę, że jest to nieskuteczne albo niepotrzebne, prawda? Najprościej mówiąc, na, nakarmić swój smutek e, szczęściem, czy nakarmić swój smutek smutkiem? Czy rozpoznać, czym jest smutek w tobie? Czym jest rozpoznanie braku rozpoznania? Czy rozpoznanie w sobie bycie, byciem nierozpoznanym przez samego siebie, przez samą siebie. Więc moment, w którym spotkasz się dzisiaj ze swoim smutkiem, jest sukcesem według lekcji karmicznej, z której wyszliście, czyli już to wcześniej robiliście, czyli to nie jest nowy proces, o którym mówię. Sukcesem jest spotkanie się w swoim smutku i w swojej żałobie po to, żeby móc wybrać świadomie nowe metody albo takie metody generalnie, które działają, które nakarmią smutek radością, czyli spełnieniem, czyli spotkaniem siebie jako autentyczna wersja siebie po to, żeby móc na nowo wybrać ten aspekt, który spotkałaś, spotkałeś w sobie jako smutny. I to jest bardzo kontrowersyjny punkt, dlatego że nieświadoma, kolektywna wiedza, jaka była nam przekazywana z pokolenia na pokolenie, była taka, że Szczęście, które masz wybrać, jest określone społecznie. Poprzez na przykład założenie rodziny, poprzez na przykład urodzenie dzieci, poprzez na przykład posiadanie pracy dziewiąta siedemnasta, poprzez na przykład wolne weekendy w pracy, poprzez i tak dalej, i tak dalej. Więc kontrowersyjnym jest tutaj powiedzieć, że możesz wybrać swoją drogę w momencie, w którym spotkasz siebie jako smutną osobę, jako niespełnioną osobę. Będzie to dla ciebie, dla twojego mózgu i dla twojego organizmu, będzie to super szokujące i super kontrowersyjne, że możesz dla siebie wybrać inaczej niż dotychczas, tak jak ci powiedziano, że musisz to zrobić. Będę kontynuować wyciągać karty, tak jak wspomniałam. Proszę nie zapomnij subskrybować, to naprawdę pomaga temu miejscu w rozbudowie. Mam nadzieję, że dołączy więcej oglądających. Witam nowo przybyłych i do następnego. Pa, pa.